Dzień dobry, cześć. Witam Was serdecznie w kolejnym czytaniu na nowy rok. Rozkład dwunastu domów astrologicznych. Dzisiaj przedostatni znak i realizujemy sobie czytanie dla osób spod znaku bliźniąt. Drogie bliźnięta, takie ogólne czytanie na rok dwa tysiące dwudziesty szósty zostało już dawno wrzucone na kanał, zatem zachęcam Was do odsłuchu. Tutaj pojawił się link. A tymczasem zaczynam i zobaczmy możliwe energie, rozkład dwunastu domów osoby spod znaku bliźniąt. <clears throat> Bardzo dużo mentalnej energii tutaj jest. Bardzo dużo wyobrażeń, przypuszczeń. Ja też mam wrażenie konfrontacji z taką chłodną rzeczywistością, ale też może takich wyobrażeń bardzo negatywnych. Na zasadzie ktoś na pewno mi zaszkodzi, ktoś nie ma dobrych intencji, to na pewno się nie uda. Proszę uważajcie na takie zmartwienia, natomiast też uwaga w drugą stronę, na nadmierną naiwność i takie po prostu życzeniowe myślenie, czy ono jest negatywne, czy pozytywne, uważamy na to. Dobrze, dom pierwszy, dziewięć denarów, super. Dom drugi, as buław. Dom trzeci, rycerz buław. Dom czwarty dla Was, koło fortuny. Dom piąty, rycerz kielichów. Dom szósty, cztery denary. Dom siódmy, osiem buław. Dom dziew-, yy, czekajcie, dom siódmy, dom ósmy, umiarkowanie. Dom dziewiąty, pięć buław. Dom dziesiąty, paź kielichów. Dom jedenasty, dziesięć kielichów i dom dwunasty, kochani, dla Was, król mieczy. Całkiem nieźle, przyznam szczerze. Ja sobie to poukładam, wszechświat w tle. Całkiem nieźle. Myślę, że jest to na pewno jedno z lepszych czytań. Bo tu jest bardzo dużo takiej stabilności, takiego ułożonego życia, od którego można się fajnie odbić. Że nie trzeba, wiecie, w pewnych kwestiach zaczynać od nowa, tylko tu już można sobie poprzeczkę też wyżej stawiać.
No jeszcze tutaj ustawimy trochę. Dobra, myślę, że jest ok, więc możemy zaczynać. I teraz tak, dom pierwszy to tożsamość, to witalność, to my. Dziewiątka denarów. Wchodzicie w ten rok z bardzo silnym poczuciem samowystarczalności, albo to jest coś, na co też będziecie w tym roku bardziej niż zwykle w moim odczuciu stawiać, bo karta dziewiątki denarów to jest taka karta, w której my świetnie radzimy sobie sami w życiu. Stawiamy na niezależność, tu jest taka dojrzała pewność siebie, więc ja myślę, że tutaj w tym roku może pojawić się takie poczucie, że nie trzeba nikomu nic udowadniać. A możecie żyć absolutnie na własnych warunkach. Tutaj się pojawia komfort materialny, emocjonalny, bezpieczeństwo. To jest karta wysokiego potencjału na taką bardzo mocną, dobrą, wysoką samoocenę, na luksus. Ten luksus może być taki materialny, ale też ja go rozumiem troszeczkę jako wolność wyboru, stabilność. Także tu jest nieźle. Jeżeli chodzi o dom drugi, to są nasze zasoby, pieniądze, również poczucie wartości. To jest as buław. Ja też czuję, że nie bez powodu wzięłam dla Was tę talię. A tu są podpisy, słuchajcie, więc ja też pracuję z talią i mamy tutaj nowe początki, wzrost. Także tu jest całkiem, całkiem ciekawie, sianie jakiegoś ziarna. Tylko to, to jest też karta skojarzona z pasją, tak? Więc ja bym powiedziała, że generalnie dom drugi to jest bardzo stabilny, taki zachowawczy dom, ale u Was to raczej jest taki moment zapłonu w tym roku. As buław w drugim domu, jeżeli chodzi o poczucie własnej wartości, to ono u Was jakby w tym roku nie będzie wynikać z tego, co macie, mimo że posiadacie dużo w moim odczuciu, tylko co potraficie jakby uruchomić. Tam, gdzie jest pasja, tak? Pojawi się impuls, chcę więcej, mogę więcej, stać mnie na więcej. To jest karta takiej iskry, która chce się rozwinąć. To może być nagły wzrost motywacji, poczucie, że chcemy wyjść poza tych dotychczasowe ramy, chcemy się rozwijać, tak? To może być, słuchajcie, też nowe źródło dochodu, ale nie na zasadzie muszę od nowa zaczynać, tylko na przykład dodatkowe. Nie wiem, nowy pomysł na zarabianie, jakiś impuls finansowy, który też wymaga działania, a nie bierności. Więc może się, nie wiem, pojawić jakaś propozycja, która jest nagła, albo projekt, który wymaga od Was odwagi, zdecydowania. W ogóle taka szansa, która jest bardzo rozwojowa, ona nie jest bezpieczna, tak? Mm. Ja myślę, że Wy możecie, po prostu z dziewiątką denarów my jesteśmy w tak fajnej i bezpiecznej pozycji życiowej, że my nie chcemy już tylko utrzymywać tego, co jest, tylko chcemy więcej, chcemy rozszerzać swoje możliwości, inwestować w siebie, jakieś takie odważniejsze decyzje materialne, zawodowe podejmować, więc to tutaj zdecydowanie się zarysowało dla Was w potencjale, kochani, tego roku. Dobrze, dom trzeci to jest Wasz dom, komunikacja, relacje z otoczeniem. I tutaj mamy rycerza buław.
Rycerz buław to jest Wasza opozycja, bo to jest karta strzelca, czyli totalnie Wasza opozycja w astrologii. To też dom związany bardziej z mieczami, a pojawiły się, pojawił się ogień, tak? A więc ja bym powiedziała, że rycerz buław w tym kontekście mm, może pokazywać, że Wasza komunikacja jakby w tym roku wychodzi poza taki Wasz naturalny styl e, troszeczkę, bo mm, normalnie tutaj, wiecie, miecze w trzecim domu to jest lekkość dialogu, gdzieś tam Wy to macie, bo Wy jesteście najbardziej chyba takim mieczowym znakiem. Jakieś takie żonglowanie perspektywami, jakieś pomysły, wiecie, ide- idee nowe, ciągle ten umysł jest taki intensywny, ale nie impulsywny. A z rycerzem buław pokazuje nam się właśnie impuls, taki jednokierunkowy przekaz. Rycerz buław to strzelec, czyli wiecie, też mówienie jak jest bez filtru żadnego. Więc mam takie wrażenie, że w tym roku możecie stawiać raczej na to, że nie chcecie rozważać wszystkiego, wchodzić w jakieś takie dyskusje, tylko chcemy powiedzieć, co myślimy i ruszamy dalej na tej zasadzie, tak? Mniej rozmów jakby dla samych rozmów, więcej bardziej deklaracji i komunikatów typu idę w tę stronę, robię tak, to jest duża pewność siebie w tej komunikacji i takie duża świadomość swojego zdania, tak? To jest moje zdanie i koniec. Dużo odwagi w tym jest. Natomiast tak jak mówię, to nie jest wasza naturalna energia, bo wy jesteście zbieraczami informacji, bliźnięta to są zawsze osoby, które potrafią widzieć sytuację z różnych perspektyw, a rycerz buław, on już działa, tak? Nawet jeżeli nie zna wszystkich faktów. No to jest ogień, nie? To słuchajcie, impuls jak nic. Więc ym, tu może się pojawić, nie wiem, mówienie zanim wszystko się przemyśli, albo jakieś takie szybkie decyzje komunikacyjne. Ym, no ale możecie też po prostu ucinać pewne rozmowy, które za długo trwają, najzwyczajniej. A więc te relacje z otoczeniem, one mogą być takie dynamiczne, nie do końca stabilne. To może być taki kontakt trochę w biegu. Dużo energii, mało cierpliwości tu jest. To mogą być nagłe, ważne rozmowy, nie wiem, szybkie wyjaśnienia, szybkie konflikty. Więcej emocji w tym jest, mniej dyplomacji, tak? I szczerość, która nie zawsze jest miła, ale rycerz buław stawia, słuchajcie, szczerość ponad byciem uprzejmym, o, tak bym to powiedziała. To nie jest people, znaczy on zdarza mu, znaczy to nie jest people pleaser na zasadzie chce zadowolić wszystkich, on lubi robić też rzeczy na pokaz, on lubi zabłysnąć, tak? Więc też w komunikacji możecie chcieć po prostu e, zabłysnąć, no. Dom czwarty to dom realny, to rodzina, to fundamenty, koło fortuny. Tu są jakieś takie ważne wydarzenia, mam wrażenie losowe, znaczy nam się może wydawać, że losowe, one nie zawsze losowe są i tutaj też trzeba pozwolić im być. Natomiast może się, nie wiem, pojawić zmiana miejsca zamieszkania, przełom jakiś w relacjach rodzinnych, decyzje, które mamy wrażenie, że same się dzieją, ale słuchajcie, też rodzina się może powiększyć, bo ja tutaj to widzę. To może być mm, Że tak powiem przypadkowe, ale bardzo mile widziane. Natomiast biorąc pod uwagę to, co też jest napisane w tej talii, ja mam wrażenie, że możecie czuć, że los Wam sprzyja. To jest też uwolnienie od jakiegoś starego schematu, ale też po prostu jest jakieś takie przetasowanie w energii rodzinnej, że na przykład jeżeli był trudniejszy czas, to teraz będzie lżej. Dom piąty to miłość, to romans, to twórczość, to przyjemność. Rycerz kielichów czuje się tutaj bardzo dobrze, bo to jest dom ognia, tak? Lwa, natomiast z rycerzem kielichów to jest dużo miękkości, ta woda troszeczkę się tutaj gotuje, wiecie, romansowa energia, zakochanie, jakiś taki gest serca, wrażliwość, twórczość i ta twórczość taka inspirowana bardziej emocjami, właśnie, wiecie, jakaś poezja, tutaj mamy ochotę w tę stronę pójść. Rycerz kielichów pokazuje mi też romantycznego powracacza, a gdzie tutaj znowu jakiś ogień, pasja może zapłonąć. No, no może, no słuchajcie, no widać to tutaj bardzo mocno. Ta komunikacja z otoczeniem jest taka bardzo, no, seksualna nawet powiedziałabym w tej strefie. To też może być jakaś autentyczna czułość po prostu, tak? Bardzo mocno zaznacza się tu wrażliwość, sztuka, muzyka, pisanie. Natomiast uwaga na jakieś idealizowanie yy, relacji, czy zakochanie się bardziej w wizji, nie w człowieku, no bo to też w przełożeniu nam się pokazały te przypuszczenia bardziej niż, niż realne otoczenie. Ale bardzo, bardzo dobra karta, jeśli chodzi o energię kreatywne i romantyczne. Dom szósty to nasza codzienność, praca, zdrowie, cztery denary. Ja myślę, że ta karta mm, nie czuje się tutaj źle, bo to jest dom panny, czyli naturalnie ziemia tutaj będzie nam pasować. Natomiast codzienność wasza wymaga jakby zabezpieczenia tego, co już macie. I ja o tym mówiłam, jakieś podstawy już są i o to warto dbać. To są jakieś stabilne struktury, potrzeba kontroli, nie wiem, w pracy na przykład. To jest duży potencjał bezpieczeństwa, przewidywalności i tak jak mówię, wy już jakiś pułap osiągnęliście, to warto utrzymać i z tego możecie startować wyżej. Czyli na przykład mam bezpieczną pracę, mam super wykształcenie, to teraz będę rozwijać pasję, może nawet na tych pasjach zarobię. Natomiast ten pułap warto utrzymać. W zdrowiu proszę zwrócić uwagę na kości, stawy przede wszystkim. Uwaga też na taką stagnację troszeczkę, czy lęk przed... Nawet nie chodzi o zmianę, tak? No bo tak jak mówię, pułap utrzymujemy, ale otwieramy się na nowości. Jeżeli chodzi o dom siódmy, to są relacje takie oficjalne. Tutaj ósemka buław. Ja mam wrażenie, że tutaj ktoś może się chcieć jakoś deklarować wobec Was. To może być jakiś szybki rozwój reak- reakcji, <laughs> relacji, nagłe jakieś decyzje w sprawie relacji, intensywne kontakty się tutaj pojawiają. To jest duży potencjał na dynamikę w relacjach, na świeżość. Uwaga jedynie na pochopne decyzje. Natomiast tutaj ktoś może bardzo chcieć kuć z Wami żelazo, póki gorące. Nie wiem, czy będziecie otwarci na to w tym roku. Romansowa relacja może tak, zobowiązania może niekoniecznie. Natomiast ósemka buław też jest taką kartą, która mówi o tym, że możecie wchodzić w tak zwane umowy słowne z niektórymi osobami. Czasem to jest dobre, czasem nie. Ja myślę, że lepiej mieć wszystko na papierze i o tym też warto nie zapominać. Czyli umowy muszą być mądrze e, pisane.
Dom siódmy, dom, przepraszam, ósmy, kochani, to jest transformacja psychika, również zasoby innych. Mamy tutaj umiarkowanie. Ja bym powiedziała, że to jest karta raczej uzdrowienia, równowagi i w ciele, i w duchu, i w intymności. To może być też stabilizacja, jeżeli chodzi o zasoby innych, tak? Czyli przepływ w finansach. Jeżeli na przykład z partnerem dzielimy finanse na pół, to tu jest przepływ. Tu jest duży potencjał takiej integracji wewnętrznej, spokoju wewnętrznego. Natomiast też w kwestiach zdrowia, powrót do zdrowia, harmonia, tak? Najbardziej mi się tu zaznaczają właśnie stawy kości wokół Was, ale to jest jakby powrót do zdrowia. Czyli jeżeli by ktoś miał problemy zdrowotne, to raczej pokazuje mi się, że będziecie w stronę harmonii zmierzać. War- warto ustabilizować ciało, warto ustabilizować gospodarkę też wodno-elektrolitową. Zwróćcie uwagę na kwestię równowagi. Ale tu jest bardzo spokojnie, tak? Natomiast uważajcie, żeby też czasem nie iść na łatwiznę, bo dom ósmy jest wymagający, to jest praca z naszym cieniem również, a umiarkowanie to jest takie, będzie jak będzie, idę na skróty, nie wchodzę w jakieś takie tematy, nie? No może nie musicie. Natomiast e, tak, żeby też po łebkach po prostu nie, nie podchodzić do kwestii związanych z rozwojem, transformacją, psychiką. Dobrze, słuchajcie, dom dziewiąty to podróże, to filozofia, to edukacja, piątka buław, więc tu jest tak, hmm, ja bym powiedziała, że tu są jakieś wyzwania. E, to mogą być jakieś spory światopoglądowe, bo tak jak mówię, wasza komunikacja jest taka, mam rację i koniec, nie? To, to są moje prawdy. Więc możecie się troszeczkę spierać z innymi, jeżeli ktoś ma inny światopogląd od waszego. Może pojawić się jakaś rywalizacja, konfrontacja pewnych przekonań. Tu jest duży potencjał na rozwój przez to tarcie, tak? Jeżeli mój partner się nie zgadza, no bo ma na przykład inne poglądy religijne, no to mamy tutaj zaproszenie do dyskusji. Tylko w dyskusji trzeba być otwartym, a nie takim zamkniętym na swój pogląd i koniec. Um, Ale to jest karta, która też, no słuchajcie, jeżeli my się ścieramy gdzieś poglądami, albo życie nas troszeczkę ściera i konfrontuje nasze poglądy z rzeczywistością, no to to też, też jest szansa na odnalezienie jakiejś takiej własnej prawdy. W kwestiach podróży, słuchajcie, tutaj jest jakieś napięcie, yy, może jakieś sprawy do załatwienia, może trzeba szybko i tak dalej. I to są też takie last minute plany troszeczkę. Yy, ale tutaj, no nie wiem, może to są wyjazdy służbowe, gdzie trzeba yy, coś tam w pracy załatwić, yy, może jakieś takie sytuacje typu, nie wiem, formalności, lotnisko, opóźnienie, tutaj jakiś taki konflikt yy, w związku z tym. Więc tu może się pojawić jakieś zmęczenie, tak? Frustracja. Natomiast mam też wrażenie, żeby uważać na taką presję, że muszę podróżować. Niektórzy to z tego robią filozofię życia i czasem po prostu to no, nas przeciąża i tam, gdzie ma być zadowolenie, szczęście, odpoczynek, regeneracja, to się pojawia presja i tak dalej. Słuchajcie, to jest też karta, mm, inaczej, to jest też dom związany z nauką, tak? Kursy, szkolenia i tak dalej. Tu jest dużo porównań, tu jest dużo ocen, dużo presji, dużo sprawdzania tych kompetencji, może walka o miejsce na studiach, o certyfikat, o uznanie. Jak najbardziej to jest potencjał, tak? No bo rozwój poprzez wyzwanie i tak dalej. Natomiast może się pojawić takie poczucie, o Jezu, ciągle coś muszę udowadniać. Um, więc w tym systemie wartości filozofii też możecie kwestionować dotychczasowe. Znaczy, ja mam wrażenie, że środowisko spowoduje, że zaczniecie kwestionować dotychczasowe swoje takie prawdy. I, i to mogą być takie spory też wewnętrzne, ideowe, tak? Bo do tej pory, nie wiem, byłam, uważałam to, to, to i to i wyznawałam tę religię, a teraz życie mnie postawiło w takiej sytuacji, kiedy realia mi się kłócą z tym. Więc e, może być taki dysonans poznawczy w związku z tym. E, I ja mam wrażenie, że to dobrze. E, to jest taka żywa walka idei dosłownie. No i to też nas doprowadza do tego, co jest tak naprawdę moją prawdą, a nie, wiecie, poglądy przyjęte znikąd. Dobra, idziemy dalej. Teraz tak, jeżeli chodzi o dom dziesiąty, to jest kariera, to jest też taki status, powiedziałabym, e, społeczny. E, jeżeli chodzi o dom dziesiąty, macie tutaj pazia kielichów i hmm, ja bym powiedziała, że to jest, jeżeli chodzi o wasz wizerunek, tak? Ja myślę, że ten wizerunek wasz może być taki świeży, twórczy. To może być karta jakiegoś nowego projektu zawodowego, nie wiem, praca kreatywna bardziej. Możecie być postrzegani jako ktoś, kto wnosi taką świeżość w, w otoczenie, tak? Szczególnie jeżeli pracujecie gdzieś tam w środowisku silnie już utartym, gdzie każdy ma swoje schematy, to wy możecie właśnie wnosić świeżość, radość, oryginalność, też autentyczność. Natomiast przyznam szczerze, że paź kielichów czasem mówi o takim braku powagi w oczach niektórych, że niektórzy nas mogą traktować niezbyt poważnie, mogą chcieć nas trochę traktować jako ucznia, więc tutaj też uważać. No ja rozumiem, że jeżeli gdzieś stawiacie pierwsze kroki, jeżeli to jest staż, no to to jest naturalne, natomiast to też nie dajcie się wykorzystywać najzwyczajniej. Dom jedenasty to wspólnota, to szczęście. Macie dziesiątkę kielichów, lepsza karta nie mogła się tutaj pojawić. To jest spełnienie w relacjach społecznych, to jest poczucie przynależności, radość dzielona z innymi, szczęście, wsparcie. Ech. No tu jest napisane happily ever after, tak? Czyli szczęśliwe zakończenie. No te relacje wnoszą naprawdę dużo radości i szczęścia w wasze życie. Myślę, że takich przyjaciół, jakich wy macie, to w dzisiejszych czasach ze świecą szukać. O te relacje warto dbać. Ja też mam wrażenie, że... Bo ja łączę te domy, tak? Uwaga na takie uzależnienie od aprobaty. Bo możecie tak dobierać sobie otoczenie, które Wam daje dużo aprobaty, żeby czuć się wyjątkowym, to żeby tutaj wszystko działało w równowadze, to będzie dobrze. Dom dwunasty, ciekawy dom. Nasz cień, nasza podświadomość. Król mieczy. To są jedyne miecze, które nam się pojawiły w rozkładzie. To jest bardzo ciekawym elementem.
Nie dość, że jedyna karta, to jeszcze ląduje nam w domu dwunastym, czyli tam, gdzie nie chcemy widzieć, nie kontrolujemy, nie jesteśmy świadomi. Hmm. Myślę też o tym, co było w przełożeniu i wiecie co? To może być albo nadmiar logiki używany jako mechanizm obronny, czyli tam, gdzie nie mam wpływu, tam, gdzie, gdzie coś mnie denerwuje, boję się, to nadmiar logiki nam wchodzi i racjonalizowanie. Ech. Gdyby ten dom, inaczej, gdyby ten król mieczy był w pierwszym domu, to można by było mówić o takiej tożsamości racjonalnej, nie? W trzecim domu komunikacja oparta na logice, nie wiem, w dziesiątym domu wizerunek e, takiej chłodnej profesjonalistki czy profesjonalisty, ale w dwunastym domu to tak jakby ta logika działa nam poza świadomością. E, decyzje są podejmowane takie same z siebie, nie? Emocje są filtrowane, zanim w ogóle dotrą do naszej świadomości. Um, Możecie nie zauważać na przykład, że jesteście gdzieś zdystansowani albo chłodni. Tylko że wasza psychika automatycznie gdzieś tam może przetwarzać wszystko przez rozum, zanim dopuści w ogóle czucie czy uczucie. Więc to może być takie nieświadome racjonalizowanie, nieświadoma analiza wszystkiego. No. I ten cień, jeśli nie jest uświadomiony, to to może być takie tłumienie uczuć, emocjonalna samotność, życie rozumne, niekoniecznie spełnione. Bo zobaczcie, ja nie widzę, żebyście byli osamotnieni, wy się w tym bardzo <laughs> dobrze czujecie. Więc jeżeli sobie to uświadomimy, jeżeli ten mechanizm was, was dotyczy, to powiedziałabym, to jest potencjał y, ogromnej takiej klarowności psychicznej, zdolności do podejmowania mądrych decyzji, bycie kimś, kto nie tonie w emocjach, ale też ich nie wypiera. No dobra, kochani, bo się tak, przepraszam, rozgadałam i ja sobie lubię tak trochę głębiej w te rozkłady podejść na końcu, ale zobaczmy, jaka jest rada dla Was ogólna. Mamy maga. Słuchajcie, ja mam wrażenie, że to jest Wasz rok. Naprawdę macie tak sprawczą energię w każdym domu. I mag poka- to jest mag, w ogóle to jest Wasza energia, bo to jest Merkury, tak? Także Wy macie taką silną moc sprawczą. Wy możecie tworzyć magię, manifestować życie, którego tylko sobie pragniecie. Wy nie macie w ogóle utrudnień z otoczenia. W ogóle. Wszystkie karty, które mogłyby mówić o jakichś takich trudniejszych wydarzeniach, czy domy, tak? Które mogłyby mówić o trudniejszych wydarzeniach, macie tam bardzo pozytywne karty. Zresztą żadne karty negatywne nam się też nie pokazały, więc ja myślę, że to jest taki rok sprawczy. Wy możecie osiągać naprawdę spore sukcesy. Tam był wszechświat w tle. Teraz mamy dwójkę buław w tle, więc to jest taka karta, która mówi o tym, że warto mieć duże marzenia, warto wizualizować sobie idealne życie, bo jesteście w stanie to w tym roku osiągnąć. To jest zdecydowanie wasz rok, nie mam wątpliwości. I w życiu społecznym się układa, i, że tak powiem, jest bezpiecznie, więc można się rozwijać szerzej. I romansowa energia bardzo super, i relacje są takie, że patrzymy w tym samym kierunku. Niekoniecznie jest to rok związkowy, bardziej właśnie takie związki, przyjaźń i tak dalej, bo ja nie sądzę, że będziecie chcieli swoją energię gdzieś tam um, inwestować w jakieś kwestie, nie wiem, romansowe, znaczy romansowe może tak, natomiast nie sądzę, że będzie potrzeba wejścia w związki po prostu. A nawet jeżeli wyjdziecie, to te związki i tak się będą dobrze układać, bo to będą osoby, które będą Was chciały wspierać w realizacji Waszych planów. No, więc bardzo, bardzo fajny rok przed Wami, ale trzeba wziąć sprawy w swoje ręce. To tyle. Dzięki za wysłuchanie. Pozdrawiam.